Siemandero, tu mister Adamski. Witam w kolejnym poradniku, gdzie tym razem przedstawię wam, jak mieć tak zajebistą grafikę w BeamNG Drive. I to nawet nie potrzebujecie tym razem shaderów. Wchodzicie w opcje, u góry mody, dajecie repozytorium i następnie w szukaj wpisujecie C K Dynamic. Tak jak tutaj jest napisane. Klikacie Enter i pokazuje wam się dwa mody, C K Dynamic Skybox i C K Dynamic Additional Presets Pack. Pobieracie obie te dwa mody. To zajmuje chwileczkę. Ok, następnie wchodzicie w opcje. Po lewej stronie sterowanie, później wybieracie rozgrywka i w rozgrywce tutaj szukacie Toggle Dynamic Skybox U I. Tutaj widać, to jest mniej więcej po środku i tutaj klikając właśnie tak jak to jest zaznaczone teraz na pomarańczowo, klikacie to sobie i przypisujecie klawisz na klawiaturze, który będzie wam, y, włączał tak jakby to menu, y, tej grafiki, czy menu wyboru nieba powiedzmy. I pamiętajcie oczywiście, żeby wasz wybór zapisać na dole, klikając Apply albo zapisz. Następnie będąc w grze klikacie, jak widać, przycisk, y, który wybraliście wcześniej na klawiaturze. Włącza wam się menu nieba i tutaj w tym menu wybieracie sobie po prostu, jakie chmurki chcecie. Każda pogoda, tak jakby każde inne zachmurzenie automatycznie zmienia wam grafikę w grze. Teraz już nie potrzebujecie nawet shaderów, mimo że ja mam jeszcze, jeżeli ktoś chce, może sobie użyć shadery, to wam zaraz pokażę. O, nawet jest taka ładna tutaj zachód słońca. Także jest, jest tam chyba kilka czy kilkanaście mm, różnego rodzaju grafik. Czy pochmurne, czy, czy yy, o właśnie te bardzo ładne, to jest yy, całkiem ostatni model nieba, on jest taki bardzo jasny. I tutaj macie yy, shaderki, których ja używam, to jest Curves i yy, i co tam jeszcze było? Yy, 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 H D R, właśnie. Fake H D R.